Część druga. TRANSCEIWER SP5 Wanda Wanda. Tak. <clears throat> Obróciłem TRANSCEIWER, wzmacniacz mocy M3 tak zwany, na układzie UL1497. Tutaj taki zrobiony przedwzmacniacz <clears throat> na jednym tranzystorze MOSFET dla poprawy odbioru. Typowa konstrukcja. No i tu stopień przemiany 28 MHz. Z tego modułu SP5WW, zaraz go otworzę, sygnał 10.7 jest podawany na układ mieszacza i dalej wzmacniany. Przemiana polega na tym, że częstotliwość 10.7 dodaje się do częstotliwości VFO. Ono jest tutaj pod tym ekranem. Zdejmę. Tak. Typowe analogowe VFO o dość dużej częstotliwości. Jeżeli chodzi o zakres pracy, no to jest prawie 18 MHz, 17 z groszem, bo 10,7 plus 17,300 daje pasmo 28 MHz. No wiadomo, że przy tej częstotliwości ta stabilność nie była zbyt dobra, ale to były takie czasy, że wszystkim trochę radia płynęły i nikomu to nie przeszkadzało. I tu w dalszym ciągu część odbiorcza mieszania, mianowicie sygnał 10,7 plus 17 daje odbiorczo 28. I clue transceivera, moduł SP5 Wanda Wanda. Ja już go kiedyś pokazywałem, teraz pokazuję, że jest to zamontowane w transceiverze i działa. Typowa konstrukcja, 1986 rok. Działające, sprawne, gotowe do użytku, mimo upływu lat. Jeszcze raz przypomnę, piloty, rezonatory sterujące 10,7 MHz, filtr wykonany amatorsko, również 10,7 MHz, mieszacz płytki wykonany amatorsko na diodach BAT41. Tak. Taka rzecz, która w tamtych latach była dość popularna. Tu jest taki układ cyfrowy 7400. On troszeczkę opóźnia sygnał tak zwany BIP. W programie Apollo można było tam podawać na koniec relacji ton i tu generator typowo zbudowany na takim układzie klapa.
Na rdzeniu nawinięte uzwojenie. Częstotliwość około 800 Hz. Modyfikacja polegała również na tym, że podczas strojenia wzmacniacza mocy, bo potem w transceiverze przychodziła lampa QQE 06x40, to był wzmacniacz mocy lampowej, żeby to stroić, podawałem sygnał o takiej częstotliwości na tor M3 mikrofonu, po to, żeby nie gwizdać i wskazania mniej więcej byłyby równe. Tak, lata wspomnień. Prawie rok czasu zajęło mi tutaj budowanie tego radia. Dzisiaj to już jest zabytek. Wyjąłem, żeby pokazać kolegom młodszym, że można. <clears throat> Nie zbudowałeś, nie nadawałeś. Tak to było. Dzisiaj każdy już kupuje nowe rzeczy fabryczne. A to jest taki rodzynek do mojej działalności radioamatorskiej. Pozdrawiam.